Niewiarygodne, co Iwona Pavlović wypaliła do Katarzyny Zillmann. Tak zareagowała. Choć to już półmetek Tańca z Gwiazdami, z programem pożegnały się jak dotąd tylko dwie pary. Kto tym razem podzieli los Lanberry i Ewy Mincz? Raczej nie będzie to Kasia Zillmann, która po raz kolejny zrobiła na parkiecie prawdziwą furorę. Po jej tańcu Iwona Pavlović zwróciła się do niej jednak z zaskakującą prośbą. Z każdym kolejnym odcinkiem poziom rywalizacji w Tańcu z Gwiazdami rośnie. Biorąc pod uwagę umiejętności taneczne uczestników, 17. edycja programu w telewizji Polsat oceniana jest wyjątkowo wysoko. Jak dotąd najlepiej na parkiecie radzą sobie Wiktoria Gorodecka, Maurycy Popiel, Marcin Rogacewicz oraz Katarzyna Zillmann. Ta ostatnia nie miała sobie równych także w szóstym odcinku. Za swojego foxtrota zgarnęła aż 38 punktów. Katarzyna Zillmann wytańczyła 38 punktów. Po występie padła zaskakująca prośba. Występ Katarzyny i Janji jak zwykle porwał publiczność i jurorów, którzy nie szczędzili im miłych słów. Pod koniec wypowiedzi Iwony Pavlović, z ust jurorki padła jednak zaskakująca prośba. Czarna Mamba poprosiła bowiem medalistkę olimpijską, by w którymś z następnych odcinków pojawiła się w sukni i na obcasach. Katarzyna Zillmann mimo swojej otwartości, była zaskoczona propozycją i prośbą jurorki. Odparła jej, że kobiecość można interpretować i rozumieć na wiele sposobów, a ona sama nie czuła się nigdy bardziej kobieco niż teraz. Dodała jednak, że jeśli miałaby potraktować to jako wyzwanie, to nie mówi nie.